Gdzie my kurwa jesteśmy? Kręcimy się w kółko. Kurwa nam już odpierdoliło z huntem, nie?
<laughs>
Kurwa, kolejna do ściany. Czekaj, co?
Odsuń drzwi. O.
Zrobiłem zdjęcie ducha. Są schody, Archie! Tu są schody!
Wow.
Jest! Z wyjście! Zajebiście, normalnie ulga, że weź.
Wracałem z kamerą, przeszedłem koło dzwonka. Zobaczyłem oddech, zobaczyłem orby i wyszedłem i zaczął się hunt.
Rzuć coś na prawą stronę biurka, jeżeli to Revenant, i rzuć coś na lewą stronę biurka, jeżeli to Hantu. Staram się komunikować ze zmarłymi. Czyli to Revenant. Jedziemy.
Zostaję przy Jureju, guys.
Był w stanie obdarować wiedzą innych, ale sam sobie nie mógł pomóc. Ciekawe, czy to się da podpalić. O, ktoś tu zgonował.
You shouldn't have taken this.
Czemu to tak w dół trzyma? What the fuck? Bo to jest coś na środku, Archie. Don't look in.
Don't look in. Guys, ja spojrzałem. To była pierwsza rzecz, jaką zrobiłem.
Hello, guys?
O, pentagram. Ej, w ogóle gdzie są te tam duszki, które w kółeczku stoją?
No tutaj są.
Ja nie, a, gdzie, co?
Bartuś, don't look in. Don't look in.
Musisz podejść chyba do drzwi.
O, ja mam.
Guys, słyszę dźwięk umierania? Guys?
Zostaw tą latarkę, ja mam latarkę. Kurwa!
Gdzie jest latarka? O.
<laughs> Kurwa!
Są ciała.
Tak.
Fajnie.
Myślę, że zgliczowaliśmy latarkę, bo ja mogę.
Się rusza! Się rusza! Archie, ruszyło się!
You shouldn't have taken this.
Ups, już za późno.
Nie mam tutaj wszystkich.
You shouldn't have taken these nuts. Kto głosował na campsite? Niech Jezus Chrystus będzie z tobą.
Ależ, ależ wieje wiatr.
Nie wiem, co to mogło być.
Chyba widziałem docy.
Gdzieś. O.
Chyba.
Już wszystko dzięki. Żem się jebnął.
Coś tu. Are you old? Jak się wyłącza tutaj światło? O, to po prostu cała lampa to tak świeciła? Are you here? Gościu, wiem, że tu je... Powiedział, że jest za mną i to się... Powiedział, że jest za mną i to się zgadza, bo ruszył klejem i chciałem mu wytknąć, że kurwa wiem, że go widzę. <laughs> Nie ma tu jakichś lamp gdzieś tak przy wejściu?
Nice, no od razu lepiej, tak klimatycznie.
Sól jakaś taka mniejsza w tym update'cie.
Are you here? Co ty do mnie mówisz? Are you cold?
Dobra, się koncentruje.
That's great.
Can you show yourself? Can you give us a sign? Are you here? Are you angry? Spierdalamy.
To były dwa eventy. To były trzy eventy obok siebie.
Guys, czemu świat był czerwony?
A,
Chuchnięcie za tobą. Bartosz, chuchnięcie cię goni.
są cztery eventy obok siebie. A, kurwa! To są dużo
Idę włączyć i będę miał nadzieję. Gdzie on jest?
Dużo nie dawaj.
To jest... Archie, on mnie nienawidzi. Co ja ci zrobiłem? Go away!
<laughs> Jak kopnął piłkę.
To Dajan. Możemy wracać. Guys, zrobiłem zdjęcie ducha, na którym widać ducha, ale to nie jest zdjęcie ducha.
Tu. Byłem jaki.
Pozdrawiam.
Trafi.
Jezu, jak ci zależy na zdjęciu, możemy wziąć pillsy, odpalić Summoning Circle i ci będzie zdjęcie.
Nie ma potrzeby chyba.
Tu, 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 tu.
Dobra, mamy to.
I am leaving.
<laughs>
Ten hunt jest naprawdę długi. Kończy nam się miejsce do uciekania.
Co nie?
Już wyjeżdżamy?
No to drogi.
Co?
Nie był też.
Jest w pomieszczeniu z pralką.
Nie robi.
Tu, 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 łapa jest.
Fajnie, można zrobić.
Czekaj, poświeć.
No świecę przecież.
O, fuck.
Are you old? Are you cold?
Shut the fuck up.
Pracuję! Znalazł ktoś kość?
Tak.
Tak, jest zdjęcie.
Fajnie. Już chciałem się wymigać od roboty, ale widocznie nie mogę.
Zgasił świeczkę. Widzę cztery palce na tych drzwiach. To jest chwila, wcale nie. Po prostu jest jeden niewyraźny.
Czy to jest ten upośledzony EMF, który dziwnie działa?
Tak.
To akurat się wyłączył.
Uh-oh.
<laughs>
Tu, tu, tu. Tu, ru, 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 tu. Nie! Nie zdążył. Nie zdążył. Tak, no przecież on robił zdjęcie.
Widzieliście to? Cóż, może wezmę wykrywacz dźwięku. Co jeśli to Banshee? Słucham, nasłuchuję. Słuchuję. Miał?
Ej, to on.
How old are you?
Spirit Boxa i writing. No to ukrywa Spirit Boxa i nie daje writingu, bo jest chujem, hello.
Polter, polter, kurwa mać.
To nie był.
No lalki voodoo tu nie ma, ale jest miś.
Wow, ty to wszystko wiesz, ha.
Odstawię na miejsce, żeby nie było.
O, to jest telefon, a nie aparat.
<laughs> Cóż, w dzisiejszych czasach...
To.
W dzisiejszym czasach. To nie działa w ten sposób. My używamy swojego sprzętu. Sprawdzonego. Tego aparatu na podłodze. Marki Mówi. Jest świetnie. Idzie nam świetnie. Rewelacyjnie. Dominacyjnie. Widzisz coś, gościu?
Nie.
Chłopaki, mamy problem. Definitywnie piździ w chuj. O nie, już jest 16. Już jest minus 5!
Guys, to może być Onryo, a naszym jednym questem jest spalenie świeczki i to może być niebezpieczne.
Chwila, co? Czemu to pika jak kucam? Czy on zrobi coś w piwnicy teraz?
Nie, rzucił tym obrazkiem.
Jakim obrazkiem?
What are you saying?
Tu jest -5.
No tym. Guys, przenoszę świeczkę do Ghost Roomu, jak zostaniemy zhuntowani, to on.
Błagam. Gdzie jest aparat?
To event, spokojnie, haha. Gdzieś tam leży.
Gdzie jest aparat? <laughs> Właśnie. Zrobiłem jakieś <laughs> Zrobiłem jednogwiazdkowe.
Dziab. Dziab.
Powiem tak.
Dziab.
Orbów nie widać, a freezing widać, więc to chyba nie mimik.
Dziab. Dziab. Mamy tyle stóp, że po prostu na miesiąc nam wystarczy. Świeczka zgasła i krzyż się nie podpalił.
Nie zaliczyło questa, więc to nie pusta świeczka tylko.
To wypaliliście tą lampką w pokoju?
Tak.
Fajna. Jak? Tu też jest ujemna temperatura. To jest niemożliwe. Tu też jest ujemna temperatura.
No on jest przecież w tym korytarzu jakby aż do tego.
Nie, nie, nie. W pokoju obok też jest ujemna.
A, przecież.
No gościu, leci mi para z ust i -5.
Robią te buty.
No jeżeli jest dość blisko świeczki, to najpierw zgasi świeczkę.
Ale myślałem, że jakiś Samsung się odpali w tym momencie.
Nie, tylko Han.
Wow, to nawet nie jest kryjówka.
Skoro widziałeś, jak Rewi się dusi, jego cień na ścianie się dusi, a potem usłyszałem, jakby coś powiedział za domu.
Właśnie on dosłownie powiedział, to nawet nie jest kryjówka, ale był pod nami.
What the fuck?
Co?
Ale słyszałem, jak się dusi wcześniej. Tak, słyszę cię, ile to jest za dużo.
Się z tym czułem.
4?
O kurwa, ma rację. To mi powiem.
Gościu, ja cię słyszę w przestrzeni, jak obiekt w grze komputerowej.
Co?
True.
Jesteś w moim lewym uchu teraz.
Konkludując, scam.
Zarobiłem 127 dolarów, a nawet nie byłem żywą operacją.